Obecnie na całym świecie 1,6 miliarda ludzi cierpi na niedobór jodu, a liczbę ludzi, na których inteligencję wpływa niedobór jodu, szacuje się na 43 miliony. Jod jest pierwiastkiem niezbędnym do syntezy hormonów, które mają ogromne znaczenie w metabolizmie komórkowym, zwłaszcza kości i mózgu. Niedobór jodu można rozpoznać po szeregu objawów: dysfunkcji tarczycy, niepłodności, obniżonej sprawności umysłowej i fizycznej, senności, agresywnym zachowaniu, uporczywych zaparciach, predyspozycjach do infekcji wirusowych, chorobach serca, wypadaniu i przerzedzaniu włosów, łamliwych paznokciach. Jeśli podejrzewasz, że masz niedobór jodu, skontaktuj się z lekarzem i jednocześnie spożywaj więcej produktów, które przedstawimy Ci w tym filmie. Oto najlepsze pokarmy bogate w jod. Winogrona. Co dziwne, pestki winogron zawierają jod i chronią nas przed skutkami promieniowania, a eksperci w tej materii zalecają spożywanie winogron bezpośrednio z pestkami. Oprócz pestek winogron można również spróbować pestek jabłka, gruszki i arbuza. Szpinak. Ten produkt jest bogaty w jod i magnez i jest idealny dla osób prowadzących zdrowy tryb życia lub na diecie. Zawiera minerały, witaminy i wapń, które wzmacniają kości. Borówka amerykańska. Ta bogata w przeciwutleniacze jagoda jest również niewyczerpanym źródłem jodu. 11 gramów jagód zawiera 400 mg jodu. Jagody są również niskokaloryczne ze względu na niską zawartość węglowodanów. Ponadto jagoda ta jest bogata w witaminę C, jest źródłem błonnika, poprawia pracę jelit oraz zawiera potas, żelazo i wapń. Świeże ryby. Dorsz jest uważany za jedną z najbogatszych ryb w jod. 100 gramów zawiera 170 mg jodu, a 150 gramów makreli zawiera tylko 208 kalorii i 225 mg jodu. Podobnie jak inne ryby żyjące w zimnych wodach są bogate w kwasy tłuszczowe omega-3, co oznacza, że pomagają obniżyć poziom cholesterolu i trójglicerydów we krwi oraz utrzymać zdrowie serca. Lista pokarmów bogatych w jod obejmuje również tuńczyka, sardynki i morszczuka. Małże. Te skorupiaki są uważane za klejnot w świecie gastronomii, ponieważ są niskokaloryczne, ale mają również wiele właściwości odżywczych, takich jak wysoka zawartość witamin, aminokwasów i minerałów. Małże są również bogate w jod. Zawierają 130 mg jodu na 100 g produktu.
Mięso z kurczaka. Kurczak jest jednym z najbogatszych w jod. 100 gramów mięsa z kurczaka zawiera 70 mikrogramów jodu. Krewetki. Bogate w białko i witaminy skorupiaki i owoce morza są ważnymi źródłami jodu. Jedną z najlepszych opcji pod tym względem są krewetki, które zawierają 35 mg jodu w mniej niż 100 gramach. Sól jodowana. Chociaż nie jest to żywność, ale przyprawa do żywności. Sól jodowana jest najbogatszą przyprawą w jod, ponieważ zawiera 1900 mg jodu na 100 gramów soli. Algi. Morze jest głównym źródłem jodu, dlatego algi zawierają duże ilości tego minerału. W morzu można znaleźć wiele wodorostów bogatych w jod. Na przykład wodorosty zawierają 4 razy więcej jodu niż RDA. Orzechy. Orzechy o dużej zawartości oleju są dobre dla naszego organizmu. Garść orzechów dziennie pomaga zwalczyć depresję, a także poprawia pamięć. 100 gramów orzechów zawiera 29% potasu i jodu RDA. Wśród orzechów bogate w jod są migdały, jadalne kasztany, pistacje, orzechy nerkowca. Jak często jesz te produkty? Napisz w komentarzach. Powodzenia!